Hej! Pod ostatnim filmem na Wojnie Idei pod tytułem Jak rozmawiać z fanatycznym ateistą, jeżeli ktoś jeszcze tego filmu nie oglądał, to gorąco zachęcam, pojawił się pod tym filmem ogrom komentarzy zarzucających, że w filmie już w pierwszym zdaniu pojawił się błąd, czy jak to wielu komentujących ujęło, nie tyle błąd, co paskudne katolickie kłamstwo i manipulacja. I zarzut ten dotyczył informacji, od której zaczyna się tamten film, że w Polsce osób niewierzących jest mniej niż 10%. I komentarze te zarzucają, tak jak mówiłem, nie tylko, że nie jest to prawda, że w istocie osób niewierzących w Polsce jest znacznie więcej, ale także w wielu z tych komentarzach powtarza się taki zarzut, że jest to popularne katolickie kłamstwo mające zaniżyć liczbę osób niewierzących i manipulacja, która opiera się na tym, że podaje się liczbę osób formalnie nie należących do Kościoła katolickiego, czyli nieochrzczonych oraz tych, którzy dokonali apostazji, a przecież samych osób niewierzących jest tak naprawdę znacznie więcej. I ja bardzo rzadko odnoszę się do komentarzy pod moimi filmami, ale dzisiaj zrobimy wyjątek z uwagi na dwie rzeczy. Po pierwsze, na to, że tego typu komentarzy jest naprawdę, naprawdę bardzo dużo pod tym filmem się pojawiło. A po drugie dlatego, że jest to dobry przykład do omówienia tego, jak tworzy się mit, który nie tylko szerzy nieprawdziwe informacje, ale i pozwala ignorować, gdy przytacza się te prawdziwe. A zatem, ile jest w Polsce osób niewierzących? Źródło, z którego wziąłem informacje zawarte w filmie, to nie jest żadne katolickie czy kościelne badanie, ale jest to badanie CBOS-u, które stwierdza, że w roku 2020 9%, czyli niecałe 10%, deklarowało się Polaków jako niewierzący. Jest to wynik będący średnią z trzech badań przeprowadzonych od stycznia do marca 2020 na reprezentatywnej próbie w sumie niecałe 3000 osób. Trzy badania po około 1000. I połączono tutaj, sumowano odpowiedzi raczej niewierzący i zdecydowanie niewierzący, czyli to 9% to jest suma tych dwóch osób. I jeśli ktoś uważa, że badanie CBOS-u pytające o samodeklarację w tym aspekcie jest niemiarodajne, to proszę bardzo, okej, ale chciałbym w takim razie zobaczyć bardziej miarodajne dane i bardziej miarodajne badanie, które by podważało te wyniki. To znaczy, czy mamy jakieś lepsze badanie, które by to określało? A jeśli nie mamy, to czy podważa się ten wynik z jakiegoś innego powodu niż z tego, że niektórym się ten wynik nie podoba? I ja oczywiście zgaduję, że ludzie, którzy tak ochoczo pisali te komentarze pod tym filmem, raczej nie odrzucają tych statystyk, tylko po prostu domyślam się, że ich nie znają, że napisali ten komentarz bez sprawdzenia tego, pomimo iż można było to sprawdzić jednym wyszukaniem w Google. I mam też taką cichą nadzieję, że po pokazaniu tych bardziej szczegółowych statystyk, to po prostu ich przekona do tego. Co ciekawe, ja mam też takie osobiste wrażenie, że ludzie ci po prostu nie sprawdzili tego, bo nie byli w ogóle zainteresowani sprawdzeniem tej informacji, ponieważ mieli gotową odpowiedź na tego typu tezę. Byli przygotowani na to, by odrzucić informację o tym, że niecałe 10% Polaków jest niewierzących. I dla jasności to, co teraz mówimy, to nie jest absolutnie fanatyzm, który był omawiany w tamtym filmie. To jest coś zupełnie innego. Jest to raczej forma myślenia oparta o pewien mit. Bo w tych komentarzach przejawia się taka oburzona narracja, że nie, nie, jest nas więcej, jesteśmy silni, tylko ta informacja nie może przebić się do ogółu, bo grupa trzymająca władzę w postaci Kościoła zakłamuje statystyki. No to super, to jest taka fajna, łatwa do sprzedania opowieść, prawda? Bo i to jest rodzaj takiego skutecznego mitu propagandowego, ponieważ między innymi dlatego, że zawiera on ziarenko prawdy. A mianowicie faktycznie tak jest, że Kościół co jakiś czas publikuje statystyki na temat ludzi ochrzczonych. I gdyby ktoś na podstawie tych danych chciał sugerować, że osób niewierzących jest w Polsce tylko ile tam to wychodzi, to rzeczywiście to byłoby niemiarodajne i bezsensowne. Ale to przecież nie znaczy, że każde badanie, zwłaszcza takie, które bada samodeklarację osób tutaj, jest bezsensowne. I wydaje mi się, że to, co widać było też w tamtych komentarzach, ukazuje, że jest to rodzaj skutecznego do propagowania mema w takim dawkinsowskim sensie tej idei, ponieważ to przekonanie, że tak, tych ateistów jest tak naprawdę dużo więcej, tylko Kościół, czy tam statystyki kościelne to zaciemniają, jest to wyposażone samo w sobie w mechanizm, który działa tak, że gdy napotyka fakty przeczące tej tezie, to ma wbudowany odruch, żeby te fakty zignorować i odrzucić, bo to przecież są zakłamane statystyki. I ja absolutnie nie twierdzę, że ktoś celowo zaprojektował ten mem do tego sposobu. Nie wiem tego absolutnie, raczej domyślam się, że to się raczej spontanicznie pojawiło, ale to jest taki przykład czegoś, co jest gorsze niż brak wiedzy, ponieważ to ideowo umotywowane przekonanie, że ma się merytoryczną wiedzę, podczas gdy ta wiedza jest błędna i opakowane jest to w odruch, by ignorować argumenty i fakty, które mogłyby naprostować ten błąd. I to też jest takie moim zdaniem dość ciekawe, ponieważ jest to takiego rodzaju mechanizm, o który osoby niewierzące czasem oskarżają myślenie religijne, czasem nawet słusznie, prawda, że się blokuje fakty, które mogłyby podważyć błędne jakieś przekonanie. Tymczasem, jak się okazuje, pojawia się on również tutaj. I mając to wszystko na uwadze, to też trzeba zaznaczyć, że o ile to pierwsze zdanie, które powiedziałem w tym filmie, do którego się tu odnosimy, które brzmiało, że w Polsce jest niecałe 10% osób niewierzących, to zdanie jest poprawne i prawdziwe technicznie rzecz ujmując. Jednocześnie jednak przyznaję, że powinienem był od razu ująć to tak, że niecałe 10% deklaruje się jako ateiści i najlepiej zobrazować to grafiką z badania CBOS-u. To byłoby dokładniejsze. To tamto, co powiedziałem, też było prawdą, ale to byłoby dokładniejsze, bardziej precyzyjne i być może ułatwiłoby to przyjęcie tej informacji ludziom, którzy, jak się okazało, są bardzo wrażliwi na tym punkcie. Tymczasem powiedziałem to w sposób, który nie był odporny na łatwe odrzucenie tego przez ludzi wyznających wspomniany mit. Także tutaj mój błąd, jak najbardziej tu się zgadzam, jeżeli chodzi o formę. Natomiast jestem też ciekaw, tak jak mówiłem, czy osoby, które tak gorąco i emocjonalnie komentowały pod poprzednim filmem, jeśli już zobaczyły te dane konkretne, to czy zmieniły zdanie? Bo jeśli tak, to nie ma żadnego problemu, bo każdy mógł się pomylić, to nie jest absolutnie żaden problem. No bo przecież, jak mawiał święty Augustyn, popełniać błędy jest rzeczą ludzką, ale dobrowolnie trwać w błędzie jest już rzeczą diabelską. A tego przecież byśmy nie chcieli. No i to tyle. Do usłyszenia. Hej!
Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.